Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Jest godzina 6:30, ale wstałam pół godziny temu. Jestem w miarę wyspana, chociaż jeszcze za bardzo nie wiem, o co chodzi. O 7:00 mamy tutaj w tym domku, w którym się zatrzymałam, śniadanie. I o 7:30 mamy być w Diving Center. Stamtąd będziemy łódką płynąć na miejsce nurkowania. Dwa miejsca dzisiaj odwiedzamy i mamy podobno skończyć koło 12:30, z tego co nam powiedzieli. Więc mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego uda mi się zobaczyć. Jeszcze w jakieś fajne miejsce Was dzisiaj zabiorę po nurkowaniu i trochę sobie dzisiaj pogadamy. W końcu mam taką nadzieję. Zastanawiałam się zawsze, czy na takie łodzie nie wziąć czasami drona i nie wystartować z łódki, ale wiecie co, ja jestem bojdutkiem i chyba się nie odważę. Zawsze w ogóle jak tymi małymi łódkami płynę, to się boję strasznie, bo rzuca w nich i tak jak moi znajomi się cieszą, że jest przygoda, że trochę adrenalina rośnie, to ja jestem po prostu już wyprzedzam oczami mojej wyobraźni to, co się, znaczy wyprzedzam. Oczami mojej wyobraźni widzę to, co się za chwilę stanie, czyli pewnie łódka się przewróci, wszystko wpadnie do wody i tak dalej, więc <laughs> no oczywiście nigdy tak się nie stało i mam nadzieję, że nigdy się nie stanie, ale ja sobie już wymyślam jakieś tam czarne scenariusze, także nie będę brała drona, żeby się nie stresować, żeby dodatkowo jakoś nie podnosić sobie ciśnienia, bo to i tak bez sensu. Taki jest właśnie początek mojego dnia, a teraz wam pokażę, bo jestem na samej plaży w domku.
Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than
Okay, yeah, thank you. Tutaj już czeka cały sprzęt, dostaliśmy briefing i chyba więcej wam opowiem może na łodzi. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Chociaż kurczę, może będzie właśnie za głośno. Dobra, zaryzykuję, najwyżej podłożę napisy. Właśnie podpisaliśmy takie papierki, że jak coś nam się stanie, to oni nie są odpowiedzialni <laughs> oczywiście. Nie lubię podpisywać takich papierków, ale wiadomo, że trzeba coś takiego podpisać. Wczoraj tak sobie myślałam, że to będzie w zasadzie pierwszy raz, jak będę nurkować bez instruktorki mojej, z którą nagrałam odcinek. Gdzieś tutaj podlinkuję odcinek z Laurą. Bardzo fajna dziewczyna, która teraz jest w Polsce w ogóle, a potem leci do Meksyku, ale na stałe mieszka w Gili T.
W Indonezji, no i tak wiadomo, że nie zawsze nurkuję się z tą samą osobą, ale ja się po prostu z nią czułam bardzo pewnie, więc jestem sama ciekawa, jak mi się dzisiaj będzie nurkowało bez niej i z zupełnie obcą ekipą. No nic, mam nadzieję, że będzie dobrze, mam nadzieję, że pokażę wam manty, mam nadzieję, że pokażę wam jakieś fajne zwierzaczki podwodne i że będzie dużo widać. No i mam nadzieję też, że nie zwymiotuję, bo dzisiaj, tak jak wam wczoraj chyba wspominałam, płyniemy do miejsca, które nazywa się Manta Point. My się tam ostatnio ze znajomymi strasznie rozchorowaliśmy, bo były takie fale, a ja w ogóle nawet nie mam choroby morskiej, <laughs> także zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało, ale no, wydaje mi się, że będzie przygoda. Wczoraj prawie, chciałam powiedzieć, że prawie zginęłam, nie, już przesadzam, ale wczoraj bałam się o swoje życie, wjeżdżając na jakieś skarpy ze żwirem, a potem jeżdżąc przez dziury, które miały głębokość, nie wiem, tam kilkunastu centymetrów, a dzisiaj będę nurkować, także cały czas wysoki poziom adrenaliny. Może to dobrze, może się przyzwyczaję do adrenaliny i nie będę już takim bojdutkiem, <laughs> jak zazwyczaj jestem. Teraz jeszcze dostaniemy takie krótkie przeszkolenie, muszę też wpisać numer mojego certyfikatu z PADI. Jeżeli chodzi o nurkowanie, numer mojej karty nurka, jakoś tak. Wzięłam ze sobą kamery do nagrywania, także do zobaczenia chyba na łodzi, na wodzie. Wszystko sprawdzone chyba. Tutaj mam moją torbę z Ikei. Co ciekawe, w ogóle na Bali nie ma Ikei. Podobno jest w Dżakarcie, ale to mniejsza o to. I idziemy na łódkę. Powiem wam, że śmierdzi strasznie ta pianka. No ale trudno. Co, ja nie narzekam, tylko wam mówię, że jakbyście kiedyś chcieli nurkować, to przygotujcie się, że to śmierdzi. <laughs> Dobra, wchodzimy na łódkę, graty spakowane, GoPro przygotowane. Pusto jest strasznie, zobaczcie, to jest godzina, o której zazwyczaj wypływają łodzie na nurkowanie, a chyba tylko my wypływamy. Także, no, ruchu niestety nie ma zbyt dużego. O! Za wysoko, za wysoko. No to płyniemy i podobno nadal dzisiaj będzie bardzo mocny, nawet nie tyle co nurt, ale będzie dzisiaj bujało bardzo mocno. 45 minut na łodzi. Ja normalnie nie mam choroby morskiej, ale pamiętam, jak się wtedy pochorowałam w tamtym miejscu, więc mam nadzieję, że teraz mnie nic takiego nie złapie i mam nadzieję, że będzie spokojnie, bo ja jestem bojdutkiem, więc jak tutaj zacznie rzucać, to <laughs> mam nadzieję, że nie skończę po prostu całej podróży leżąc na pokładzie na płasko. Tak ostatnio spędziłam moją podróż, położyłam się na krzyż. 45 minut w jedną stronę. Albo będzie przygoda, albo będzie nieciekawie, ale myślę, że będzie fajnie.
Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale jestem już w piance, dopłynęliśmy na miejsce i teraz muszę założyć obciążenie. Pierwszy raz jestem w takim długim tym suicie. Się ubieramy. Actually, after the license, we only did night dive and that's it. So it's gonna be first actual dive after a certificate. Yeah, you put it in the beginning, but I think maybe we need a little bit more.
But now.
O Jezu. All good?
Now clear.
It's done, all done. Time flies, I know that's for sure. Yeah. You're gone, you're gone. I'm not your prisoner in your cold war anymore. Oh no. But I have a feeling that we never really move on from our past. Sometimes I just wanna go back, try to make it all undone, so it didn't have to hurt this bad. I don't say goodbye. I don't do this now. Don't go, don't go, don't go. You should know why. I'm not Gemini. My love, my love, my love. You found, you lost. Told me I was everything you wanted, and now I'm haunted. Your ghost is all I see.
Is that you now? Try to reconnect, but what do you want? You never seem to know. I have a feeling that we never really move on from our past. Sometimes I just wanna go back, try to make it all undone, so it didn't have to hurt this bad. So don't say goodbye, don't do this now. Don't go, don't go, don't go. You should know why. My damn night and my love, my love, my love.
A jak ty pięknie pływasz? No, jak spokojnie od samego początku.
Don't say goodbye, don't go, don't go.
No, myślę, że super, nie?
Oh, you should know why. My Gemini, don't go, my love, my love.
Znowu nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale było tak cudownie. Jak ja tutaj snorklowałam, to było obrzydliwie, było okropnie, a teraz było tak ładnie. To chyba było ładniejsze nurkowanie niż na Gili, tak mi się wydaje. Skończyliśmy już dive i teraz zobaczcie, gdzie ja jestem. Tu jest taka wielka skała, którą nagrałam wcześniej, więc puszczę jeszcze jedną przebitkę z dziurą. Dookoła same klify. I teraz płynęliśmy bardzo wolno, żeby napić się kawy, żeby sobie coś zjeść. No i teraz przez to, że przepłynęliśmy obok tej skały, nasz kapitan powiedział, że teraz przyspieszymy. Więc w dużym skrócie, super było pod wodą, było o wiele lepiej niż na Gili, było po prostu zajebiście, ale teraz przyspieszamy, więc znowu będę krzyczeć i się drzeć i bać o swoje życie, więc chowam telefon i nagram resztę. Później idziemy do kolejnego miejsca, skąd będziemy nurkować.
Dwa zejścia pod wodę skończone i też tak się zastanawiam, patrząc teraz na moje włosy, jak to jest możliwe, że ja widzę na Instagramie zdjęcia, jak laski mają takie piękne fryzury, jak się wynurzają i opowiadają o nurkowaniu. No nie wiem, może mają jakieś specjalne metody, ja ich jeszcze nie odkryłam. Nagrałam taki piękny materiał i mam mantę, i mam stingray, czyli te takie płaszczki, które zabiły Chrisa Irwina, nie pamiętam, tego pana z Animal Planet. Widziałam, jak sobie leżały na dnie oceanu. No niesamowity mam materiał. I strasznie mi się podobało nagrywanie pod wodą. Naprawdę, kurczę, to jest w ogóle o wiele fajniejsze dla mnie, jak się skupiałam na jakichś małych detalach. I w ogóle na przykład poświęcałam sobie 10 sekund na jedną rybkę, przyglądałam się, co sobie robi i o wiele dla mnie to ciekawsze było. Jakby wiadomo, że na początek cała ta podwodna przestrzeń robi wrażenie, bo to jest takie wielkie i w ogóle, no pięknie też wygląda, ale jednak takie detale mi się bardziej podobają, więc zrobię oddzielny film też z tego, co się działo pod wodą. No i miałam w planach, żeby jeszcze sobie pojeździć się po wyspie, ale zobaczę, czy chce mi się tak męczyć samą siebie. I nie wiem, czy nie lepiej będzie po prostu sobie usiąść i trochę odpocząć, bo wczoraj też było dosyć intensywnie. Ale zobaczę, może jak zjem, to siły mi wrócą. Też chcę zmontować odcinek wczorajszy, bo jeszcze go nie dokończyłam.
A jutro, jak wszystko wypali, to pójdę na najbardziej hardkorową plażę, gdzie teraz rozmawiałam z naszym kapitanem i powiedział, że zejście na plażę zajęło mu godzinę, a wejście z powrotem 2 godziny. I to mówi osoba doświadczona po łażeniu tu, wiecie, jeżeli chodzi o łażenie tutaj. Boże, jaki jest kolor wody, ale niesamowite. Cudownie to wygląda. Dobra, idę zjeść i zaraz wam opowiem więcej. Hey guys, so I just finished the dive and he was my instructor today. Well, instructor, my guide.
Hello. Just the master.
Just a master.
Yeah.
<laughs> It's not just. <laughs> This is Abdul from Sumatra.
<laughs> Yes.
And he was really cool. So if you're coming to Nusa Penida, I highly recommend Abdul.
Thank you so much. In the Sanctum dive.
Thank you. Sanctum Dive, and I will put your Instagram somewhere here.
Yes. Okay, thank you so much. See you guys.
Thank you. Wykąpałam się już po nurkowaniu, no bo wiadomo, że po słonej wodzie trzeba z siebie to spłukać, chociaż w sumie to... O Jezu, <laughs> prawie spadłam ze schodków. Chociaż w sumie to ja byłam tak aż podekscytowana tym pływaniem, że już nawet zapomniałam, że trzeba wziąć prysznic. Po tym, żeby spłukać sobie sól, bo ja to chciałam jeszcze zostać na wodzie i jeszcze coś porobić i jeszcze gdzieś połazić. Kurczę, ja się nakręciłam naprawdę mocno. Natomiast teraz jak już dojechałam do domu, to dotarło do mnie to, że zaczęła mnie szczypać skóra, więc też umyłam sobie włosy, żeby spłukać to z tych moich zniszczonych włosów, sól, która jeszcze bardziej by moje włosy zniszczyła. I teraz czas coś zjeść, bo jestem tylko po małym śniadaniu, które tutaj mieliśmy w domku. Cieszę się, cieszę się, ale zrobię sobie chyba dzisiaj wolny dzień. Myślę, że chcę sobie pochillować, chcę sobie usiąść na plaży, nie chce mi się jeździć, nie chce mi się... No, chcę sobie tak spokojniej dzisiaj dzień spędzić, jutro będzie intensywnie. A dziś to chciałabym jeszcze dokończyć montowanie wczorajszego odcinka. Poza tym nagrałam takie super przebitki spod wody, że chcę je zobaczyć. Także myślę, że będę dzisiaj siedziała przed komputerem na pewno, ale super dzień. A nagrałam tę przebitkę z Abdulem, dlatego że ja naprawdę jestem zadowolona z tego, jak on nam przewodził pod wodą i w ogóle pokazywał nam też jakieś fajne żyjątka. Co prawda ja dzisiaj bardziej pływałam tak samopas, powiedzmy. Oczywiście cały czas się trzymałam w grupie trzyosobowej. <laughs> Mała to była grupa, ale zawsze grupa, bo chciałam się skupić na tych takich małych żyjątkach, które mnie najbardziej interesują. Natomiast on naprawdę fajne rzeczy nam pokazywał i za każdym razem jak widział mantę, w ogóle okazało się, że to była jedna i ta sama manta, a ja myślałam, że to były trzy różne, a ona po prostu odpływała i przypływała, odpływała i przypływała. No to on nam wszystko pokazywał i był taki spoko. W ogóle też zabrał kawę na łódkę, spytał się, czy nie chcemy ciepłej herbaty. Naprawdę Wam polecam, jak przypłyniecie na Nusa Penida. Podałam Wam, w opisie też jeszcze zostawię nazwę tego ośrodka, tego dive center i Instagram Abdula. Naprawdę super, a ja idę zjeść.
Przyjechałam już zjeść lunch i jestem w miejscu, które nazywa się Penida Colada. O, Penida Colada. Podobnie do Pina Colady. Do tej pory to jest chyba najlepsze miejsce, jeżeli chodzi o jedzenie, bo byłam wczoraj w tym miejscu, które nazywa się Virgin Beach Club, jakoś tak. I tam było przepięknie, naprawdę śliczne jest to miejsce. Jedzenie w sumie też nie było złe, ale jest mało opcji wegetariańskich, więc tam bardziej się chyba przychodzi po to, żeby posiedzieć w ładnym miejscu. Znowu jedzenie nie było złe, więc jak macie ochotę tam pojechać, to tam spoko jest, ale jakby nie ma aż tak wielu opcji. Natomiast tutaj w Penida Colada jest po prostu więcej opcji wega, są naprawdę bardzo fajne, jest dużo ciekawych napojów. Wczoraj tutaj piłam smoothie, banan z miętą, było przepyszne. Teraz biorę melon z miętą i zamówiłam sobie veggie bowl z tempeh, z quinoą i z czymś tam jeszcze, więc tak bardziej zdrowo. A wczoraj zjadłam w tym Virgin Beach burgera z frytkami, burgera tempeh i tak jakoś nadal czuję się po nim ciężko, więc chyba sobie trochę zrobię taki zdrowszy ten wyjazd, jeżeli chodzi o jedzenie. No i też jest pięknie. Co prawda nie ma takiego piasku, na którym można siedzieć, bo teraz siedzę na deskach, ale zaraz Wam pokażę, jak wygląda widok z tego dokładnie miejsca, w którym ja teraz siedzę na beanbag, bo też jest przepięknie. Także jak będziecie tutaj przyjeżdżać, to no naprawdę polecam. Trochę mi się zeszło, jeżeli chodzi o montaż tych odcinków z mojej wycieczki na Nusa Penida, dlatego odpowiedzi na komentarze nagrywam już z Bali. Wróciłam już do domu i przejrzałam wasze komentarze, bo chciałam na bieżąco odpowiadać. No a skoro opublikowałam tak naprawdę dopiero 2 dni temu ten pierwszy odcinek z Nusa Penida, no to nie mogłam nagrać odpowiedzi, będąc tam na wyspie, ale pozdrawiam z innej wyspy, pozdrawiam z domu, pozdrawiam z Bali. I od razu Wam powiem, że nie będę tutaj przytaczać jednego konkretnego komentarza, bo tych komentarzy pojawiło się bardzo dużo na ten sam temat i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że zjechaliście mnie za to, że nie miałam odpowiednich butów. Jest mi głupio, jest mi wstyd i nie mam zielonego pojęcia, co tutaj się wydarzyło, jakie procesy myślowe zaszły w mojej głowie. Ja po prostu nie spakowałam butów ze sobą żadnych innych. I to jest w ogóle strasznie dziwna sprawa, bo ja mieszkałam przecież wcześniej w Hongkongu. Ja często chodziłam na hike i zawsze miałam zakryte buty, nawet jeżeli wybierałam się na plażę później, po prostu zmieniałam sobie te buty. Nie mam zielonego pojęcia, co tutaj się działo, ale nie bierzcie absolutnie ze mnie przykładu, absolutnie nie. Tym bardziej, że jutro albo pojutrze, może pojutrze pojawi się kolejny odcinek z Nusa Penida i tam już nie udało się zejść na plażę, dlatego że miałam nieodpowiednie buty. To już tam mniejsza o to, że nie udało mi się zejść na plażę, ale mogła się wydarzyć krzywda, także zgadzam się z Wami w 100% i to Było bardzo lekkomyślne z mojej strony. Także dziękuję za to, że zwróciliście na to uwagę i że jakby skrytykowaliście to, bo to warto krytykować. I jeszcze tak na szybko jedno pytanie, komentarz od Magdaleny Przybyszewskiej. Jak udało Ci się zwalczyć plamy od opalania na ramionach? Mam ten sam problem. Ja miałam w zeszłym roku takie białe plamy na ramionach i na plecach i długo się dosyć z tym męczyłam, natomiast zastosowałam kilka rzeczy. Kupiłam sobie szampon przeciwłupieżowy Head and Shoulders, który ma taki specjalny składnik, który leczy, przypuszczam, że miałam coś takiego, co się nazywa łupież pstry. Nie jestem pewna na 100%, to też były takie trochę, takie, ogólnie to polecam Wam przejście do dermatologa. Natomiast tutaj wtedy to były takie czasy, że no, były cały czas te blokady i tak dalej. Ja nie chciałam generalnie iść do lekarza, bo jeszcze się bałam, że czymś się po prostu zarażę. Nie wiem, czy to mądre, czy to nie mądre, najlepiej jest po prostu udać się do lekarza. Natomiast jak ja sobie poradziłam, ja stwierdziłam, że to najprawdopodobniej jest łupież pstry. Kupiłam sobie Head and Shoulders i myłam ramiona tym Head and Shoulders. Dodatkowo jeszcze też przecierałam raz na jakiś czas octem. A oprócz tego poszłam do apteki i kupiłam sobie, pokazałam po prostu pani farmaceutce moje zmiany skórne, no i ona mi przepisała maść, więc to robiłam te trzy rzeczy i o wiele częściej myłam okolice ramion. Oczywiście wiadomo, że ja się codziennie kąpię, natomiast po prostu kiedy mogłam, to przemywałam ramiona, żeby nie było żadnego potu, żeby nie było dobrych takich sprzyjających okoliczności do tego, żeby te bakterie czy cokolwiek to było, żeby się nie rozmnażały. Trochę musiałam czekać na efekty, bo chyba dopiero po 2 tygodniach zauważyłam, że trochę się zaczęło to zmieniać, a po chyba 3 tygodniach całkowicie mi to ustąpiło. Jeszcze raz miałam jeden nawrót tych plam, ale szybko się z nimi uporałam i całe szczęście mam spokój. Cieszę się bardzo, no bo zaskoczona byłam, że coś takiego mi się przydarzyło, nigdy czegoś takiego nie miałam, no i nie do końca mi się to podobało. Dziś takie szybkie odpowiedzi na pytania, dlatego że w zasadzie to wszystkie prawie komentarze dotyczyły tych moich nieszczęsnych butów, <laughs> dlatego tak zbiorczo bardziej się odniosłam. Nie będę też przedłużać tego odcinka, bo z samego montażu stamtąd wyszło mi 20 minut. Teraz patrzę właśnie na mój komputer, gdzie to wszystko jest zmontowane. Także wielkie dzięki za to, że mnie skrytykowaliście, że wytknęliście mi to, bo to jest coś, co warto skrytykować. A ja dziękuję za to, że ze mną byliście podczas tego odcinka i że mogłam Wam pokazać, jak cudowne było nurkowanie i zachęcam Was naprawdę z całych sił. Jeżeli nie próbowaliście nurkować, to spróbujcie i nie bójcie się, bo to nie jest nic strasznego. A teraz im więcej ja nurkuję, tym większą jeszcze mi to sprawia przyjemność. Dobra, to na odcinek zakończony, ja kończę montaż, wrzucę odcinek i jadę do Amed, znowu dla Was trochę ponagrywać. Do zobaczenia w następnym odcinku, buziaki, bye bye!